Dzień dobry. Słuchajcie, stała się rzecz niesłychana. Po tym, jak razem z całą Polską dowiedziałem się, że Robert Karaś po raz drugi miał pozytywny wynik testu antydopingowego w ciągu tam, nie wiem, roku, napisałem tweeta. A Twitter, czy X, jak niektórzy dzisiaj o nim mówią, to nie jest platforma, na której jestem naj-, najaktywniejszy, no ale po prostu zostałem niejako striggerowany przez to, jaki scenariusz, jaką narrację obronną przyjął Robert, zrzucając to wszystko na steryd, który rzekomo miał przyjąć półtora roku temu, czyli przez półtora roku w jego organizmie miał utrzymywać się steryd anaboliczny. Ja początkowo porównałem to do sytuacji, w której za dzisiejszą biegunkę ktoś obwiniłby gruszkę i mleko sprzed dwóch lat. I po bardzo takim pobieżnym i szybkim researchu i rachunkach wyszło mi, że w ciągu siedmiu miesięcy stężenie tego sterydu anabolicznego powinno zmaleć tam kolosalną ilość razy. Wszystko dlatego, że drostanolon, bo akurat tej substancji się przyglądałem, ma okres biologicznego półtrwania w ludzkim organizmie przy podaniu przez iniekcję domięśniową, a tak ten steryd w zasadzie tylko i wyłącznie jest podawany, około dwóch dni. Potem doczytałem, że Robert twierdzi, że to miało miejsce półtora roku temu. No i jak szybko się okazało, biorąc poprawkę na to, że mamy tutaj sytuację, że co dwa dni teoretycznie stężenie tego sterydu powinno być dwukrotnie wyższe, gdzieś na przełomie stycznia i lutego zeszłego roku masa sterydów w organizmie sportowca powinna być większa niż estymowana, szacowana masa e, wszechświata. I to też napisałem w osobnym twicie. I wydaje mi się, e, że zdecydowana większość odbiorców wyłapała, że to jest charakter po części przynajmniej humorystyczny tego wpisu, że to jest tak absurdalne, że aż nierealne.
I teraz chciałbym, żeby to wprost wybrzmiało, że obliczenia w tym twicie są poprawne. Ja tutaj niczego nie prostuję, natomiast ja traktowałem je jako bardziej humorystyczny komentarz do absurdu obrony, jaką przyjął Robert Karaś, niż naukowy komentarz, taki odpowiednio zniuansowany naukowy komentarz do całej sytuacji.
Niemniej wydarzyły się dwie rzeczy, które sprawiają, że dzisiaj nagrywam taki nietypowy film. Po pierwsze, były osoby, które zupełnie na poważnie zaczęły z tą liczbą polemizować, twierdząc, że w zależności od stężenia tempo usuwania drostanolonu będzie inne, co jest rzeczą prawdziwą. No i jeszcze sportowe fakty w oparciu o mój wpis stworzyły cały artykuł.
I kiedy wypowiadałem te słowa, nie wiedziałem jeszcze, że jest tego więcej.
I żeby było jasne, ja tutaj nie mam nikomu nic za złe, że na podstawie moich obliczeń robi jakiś content. Natomiast wydaje mi się, że niektórzy po prostu nie załapali tego, że to jest trochę humorystyczne i po prostu, jak to zwykle bywa w historiach, które opowiadam na tym kanale, rzeczywistość jest dużo bardziej skomplikowana niż takie proste obliczenia, tylko że to skomplikowanie nie mieści się po pierwsze w twicie, a po drugie no, nie ma tego aspektu humorystycznego. No, ja chciałem trafić na Make Life Harder czy do Michała Marszała, co się zresztą udało, więc ważny punkt w C V, może kiedyś będę specjalistą od real-time marketingu. Tak czy owak, kiedy przeczytałem, że w komentarzach udzielił się Damian Parol, a jeżeli nie wiecie, kim jest Damian Parol, to jest człowiek, który robi świetną robotę, jeżeli chodzi między innymi o dietetykę w internecie i zupełnie serio mogę wam polecić, mogę was zachęcić do sprawdzenia tego, co ten człowiek zostawia w sieci, bo to są rzeczy bardzo wartościowe. I korzystając z tego, że jest wokół tego tematu atencja i rzeczywiście można te kwestie nieco bardziej zniuansować, to pozwolę sobie tak jakby rozwinąć, skomplikować cały obraz. Zaczynając od tego, że te moje obliczenia oczywiście są prawdziwe w jakimś tam wycinku. O co chodzi? O to, że im mniej jest substancji w organizmie, tym tempo jej metabolizmu będzie się e, zmieniało. Zresztą tutaj mowa o naprawdę skrajnie małych ilościach na początku, więc te dwa dni, które ja przyjąłem do obliczeń, to jest taka wartość średnia w jakimś rozsądnym zakresie stężeń. Jeżeli ktoś chciałby założyć, że to zawsze się dzieje z tą samą wydajnością, no to popełnia błąd. Wspomnę jeszcze raz, mój wpis miał charakter nieco humorystyczny, miał pokazać, jak bardzo absurdalne jest to tłumaczenie. Natomiast e, okazało się później, kiedy zacząłem się dokładniej wczytywać, że ta wartość e, dwa dni to nie jest drostanolon, czyli sama aktywna forma sterydu anabolicznego, ale jego propionian, który jest w zastrzykach podawany, natomiast sam hormon, e, sam steryd jest jeszcze krócej żyjący w organizmie. On powstaje z tego propionianu e, i dopiero wtedy działa na komórki mięśni, tkanki tłuszczowej, e, którą spala. To jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że czas wykrywania tej substancji tak naprawdę nie zależy od tego, ile jest tej substancji i jak długo ona jest w organizmie. W przypadku wielu substancji dopingujących, przynajmniej tak sytuacja się ma, ale wykrywamy jej metabolity, czyli substancje, które powstają w naszym organizmie, na które nasze organizmy te dopingujące środki rozkładają. I w przypadku drostanolonu rzeczywiście jest kilka metabolitów, które można w moczu, o czym za chwilę, oznaczać. I te metabolity zgodnie z pracą z dwa tysiące dwudziestego roku, którą znamierzyłem, Są mierzalne do dwudziestu kilku dni. Te rekordowe wartości to jest dwadzieścia kilka dni w moczu. Zresztą deklaracja przedstawiciela Polskiej Agencji Antydopingowej w tej kwestii potwierdza, że drostanolon jest wykrywany w organizmie człowieka do trzydziestu dni. To nie ma znaczenia, jak kolosalne by musiały być ilości ileś miesięcy temu. To jest raczej wyznacznik, który powinien być tak naprawdę, gdybyśmy mieli wszystko traktować tak uber poważnie, krytyczny, czyli trzydzieści dni od przyjęcia Agencji Antydopingowej, badania merytoryczne, analityczne, chemiczne, biochemiczne pokazują, że to jest okres, w którym od przyjęcia do wykrycia metabolitów możemy operować, więc pozytywny wynik świadczy o tym, że ta substancja praktycznie na pewno była przyjmowana w ciągu tych ostatnich trzydziestu dni. Podkreślę tu jeszcze raz, że mowa o teście moczu. Teście z moczu, bo jeżeli ktoś na przykład e, próbowałby oznaczyć te metabolity w krwi, no to tamte parametry wykrywalności będą inne. Tak samo inne będą, jeżeli będziemy oznaczać je we włosach. A wybieramy mocz dlatego, że po pierwsze e, najłatwiej jest pobrać próbkę, jest najmniej inwazyjne e, to pobieranie próbki, no i stosunkowo trudno, powiedziałbym, chociaż ci, którzy oglądali dokument I C A R, wiedzą, że niemożliwe, stosunkowo trudno byłoby tutaj oszukiwać, więc łatwość i trudność oszustwa jest tutaj w takim stosunkowo korzystnym z punktu widzenia agencji antydopingowych miejscu. No i nie możemy też oczekiwać, że sportowcy nie będą się na przykład golić, bo, bo można sobie zgolić wszystkie włosy na ciele i gdybyśmy stawi-, postawili na te najdłużej wykrywające substancje zabronione metody, czyli analizę ludzkiego włosa, no to można byłoby łatwo przed takim testem uciec. Dlaczego mówię, że najdłużej? No bo w momencie, kiedy włos wzrasta, to jest takim jak gdyby screenshotem w pewnym sensie składu chemicznego organizmu. Zresztą ci, którzy tam słyszeli różne historie o zatruwaniu Napoleona arszenikiem i odkryto to niby na podstawie włosów, będzie dalej bez światła konturowego. Więc ci, którzy znają tę ideę stojącą za wykrywaniem właśnie różnych substancji w ludzkich włosach, wiedzą mniej więcej, o co chodzi. I teraz bardzo istotną kwestię podniósł właśnie między innymi Damian w swoim komentarzu, a mianowicie, a co jeżeli sterydy anaboliczne, pochodne testosteronu, który jest lipofilowy, a więc tłuszczolubny, odkładają się w tkance tłuszczowej i rzeczywiście wychodzą z opóźnieniem w momencie, kiedy ta tkanka jest w czasie wielkiego wysiłku spalana. Więc po pierwsze, teoretycznie to jest prawdziwy scenariusz, w sensie możliwy scenariusz, nie, nieprawdziwy, że ktoś nabiera tkanki tłuszczowej, czy w ogóle do tkanki tłuszczowej e, przenikają te substancje tłuszczolubne, lipofilowe, takie właśnie jak na przykład drostanolon.
One się w tej tkance odkładają, a potem jak tę tkankę spalamy, no to te substancje są uwalniane do krwiobiegu. Teoretycznie to jest możliwe, zresztą wszyscy, którzy obejrzeli przynajmniej trzy losowe odcinki House'a, wiedzą, że, że to jest, to, to, to jest scenariusz, który tam jest przynajmniej rozważany, może nie tak często jak toczeń, ale przynajmniej rozważany. Natomiast ja z tym tłumaczeniem mam dwa zasadnicze, nie, trzy zasadnicze problemy. Po pierwsze, jedyny, jedyna informacja o tym, że jakieś sterydy mogą być wykrywane właśnie w związku z tym, że niejako odkładają się przynajmniej na chwilę w tkance tłuszczowej po czasie rzędu roku, to są sterydy, których okres połowicznego biologicznego półtrwania jest dużo, dużo większy od drostanolonu, kilkanaście dni. O takim sterydzie tylko znalazłem informację, że, że może rzeczywiście być około roku w specyficznych przypadkach wykrywany. To jest po pierwsze, drostanolon jest dużo, dużo, dużo szybciej metabolizowany. Druga kwestia jest taka, że jednak mówimy tutaj o sportowcu, który według jego tłumaczenia między przyjęciem niedozwolonej substancji a jej dwukrotnym wykryciem miał najpierw dziesięciokrotnego Ironmana, potem treningi do pięciokrotnego Ironmana, a potem pięciokrotnego Ironmana, więc moim zdaniem tutaj nie ma okazji ku temu, żeby ta tkanka tłuszczowa się jakoś uchowała i w tej tkance tłuszczowej te sterydy anaboliczne, te anaboliki mogłyby się uchować. I trzecia kwestia, moim zdaniem dosyć istotna w tej sytuacji, to jest fakt, że w teście po dziesięciokrotnym Ironmanie mowa była właśnie o drostanolonie, natomiast teraz Robert Karaś wpadł na dwóch substancjach, z czego o jednej wcześniej nie było mowy, co sugeruje, że gdzieś tam ta druga substancja również była podawana w takich dopingowych celach. Druga substancja, która no, prawdopodobnie nieprzypadkowo, można by tak założyć, jest substancją rutynowo stosowaną przy dopingu sterydami anabolicznymi, żeby maskować ich negatywny wpływ na organizm człowieka, jak na przykład zmniejszenie jąder u mężczyzn czy ginekomastia, czyli wzrost tkanki, jeżeli chodzi o, o, o piersi u mężczyzn także. A jest jeszcze taka kwestia, że przyjmując sterydy anaboliczne, my tak naprawdę wzmagamy, wzmagamy spalanie tłuszczu i tak naprawdę to odkładanie byłoby największe w miejscu wstrzyknięcia, a te zastrzyki raczej robi się w mięsień, a nie w miejsca, gdzie ta tkanka tłuszczowa jest obfita, więc jest więcej tych przesłanek, które świadczą o tym, że ja osobiście nie wierzę w to tłumaczenie, że to jest coś sprzed półtora roku. To jest ta skala tego, jak dużo wtedy musiałoby tego być, jak bardzo nieprawdopodobne jest akurat w przypadku tego związku odkładanie się go w tkance tłuszczowej przez tak długi czas u sportowca, który cały czas jest w treningu i w wyczerpujące starty zalicza po drodze. To jest taki mój na szybko komentarz do tej sprawy. Myślę, że nie, nie pokusiłbym się, gdyby nie fakt, że nagle powstają w oparciu o ten, podkreślę jeszcze raz, półhumorystyczny, bo obliczenia są prawdziwe, ale półhumorystyczny, nie oddający całego zniuansowania sytuacji wpis na, na, na Twitterze, na Eksie. I co? No niedługo będą filmy wracają. pierwszego kwietnia już zapraszam wszystkich na, na taki standardowy film na kanale, jak, jak zwykle. A tym, którzy, którzy wytrwali do tego miejsca, to jeszcze raz polecam zobaczyć, co robi Damian Parol w internecie, bo to jest naprawdę fachowiec w swoim fachu. Fachowiec w swoim fachu, fachowiec w swojej dziedzinie. Robi bardzo przydatne rzeczy, użyteczne i wartościowe. I co? I tyle. No, jak zwykle to skomplikowane, po prostu na tyle skomplikowane, że mi się w twicie nie mieściło, a jakby się miało zmieścić, to tweet przestał być zabawny i bym nie był na Make Life Harder. Jest jeszcze jedna rzecz, pozwolę sobie załatwić trochę prywaty, mianowicie idą Igrzyska Olimpijskie. Zbliżają się Igrzyska Olimpijskie, a ja w temacie dopingu w sporcie, takiego farmakologicznego pod kątem naukowych zainteresowań, jestem od dobrych kilku lat. Więc gdyby przypadkiem oglądał to ktoś z Polskiej Agencji Antydopingowej, to ja więcej niż chętnie zrobiłbym film właśnie o wykrywaniu dopingu w sporcie. O, o tym, jak to wygląda od kuchni, o laboratoriach, o tym, jak to się wszystko waliduje i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to by było super ciekawe, więc jeżeli jest taka osoba, to prosimy o kontakt. Albo jeżeli ogląda to osoba, która taką osobę zna, to może podesłać ten film. W ogóle możecie rozesłać ten film ludziom, o których wiecie, że gdzieś tam mogli ten wpis, który nie oddaje zniuansowana, widzieć i teraz już na pewno Wam pięknie dziękuję za uwagę. Zapraszam pierwszego kwietnia na taki regularny film i do zobaczenia, do usłyszenia.